November nineteen forty-one. German forces launch an attack on Volokolamsk during Operation Typhoon in order to circumvent the northern part of the defenses around Moscow. Volokolamsk is being defended by the Soviet three hundred sixteenth Rifle Division. The town is lost to the Germans on October twenty-seventh, and the defenders are forced to fall back to the east of Volokolamsk. The division's one thousand seventy-fifth Rifle Regiment then sets up defenses at Dubosekovo Railroad Station. They will deliver a heroic fight. According to official records, the few men repel attack after attack until the Germans have no tanks left to attack. The official story, as published in nineteen forty-one, mentions just twenty-eight men defending their position to the last man and claiming eighteen German tanks destroyed and many German soldiers killed. They were collectively declared heroes of the Soviet Union. After the war, a number of monuments were built in honor of the twenty-eight, who became known as Panfilov's Men. They still feature in the municipal anthem of the city of Moscow. In this mission, you will be put in their shoes to defend Dubosekovo Station against the advancing Germans and hold the line for the motherland.
Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z gry, którą ostatnio kupiłem i zacząłem w nią grać i przechodzić, e, czyli Call of Arms e, Gates of Hell, czyli Bram do Piekła, tak mogę to przetłumaczyć. Mm. Czyli w dużym skrócie obrona Moskwy, o, później pokonywanie dalej Niemców, a Niemcy zima, koniec ich ofensywy. Więc tak, jest to testowy odcinek, bo ja nagrywałem bardzo dużo Men of War'ów. To jest od tej samej firmy i Men of War dwa nie wyszedł im trochę, więc postanowiłem, że zagram w to. To uważam, że to jest nowsza gra, znaczy nowsza, no. Nie najnowsza, Men of War dwa jest najnowsza, ale uważam, że ta jest pod względem tej historii lepsza. No ale zobaczy się, w dwójkę tam chyba zagrałem tylko chwilę, więc no. Przejdźmy do misji. Zero absolutne.
Dobra widzowie, przepraszam was za ten dźwięk, po prostu za głośno mam, przyciszę od razu. Już?
Comrades, welcome! Great timing! We're seriously down on manpower here.
E, chyba tak, w ogóle na normalu gram, jeżeli ktoś by pytał. E, tylko chciałem dźwięki, efekty, otoczenie. O. E, to jest snajper, tak? Nie, to jest oddział.
Well, we're up shit creek without a paddle. We know the fascists want to smash through here to get to Moscow.
Dobra, chwila widzowie.
We must do everything we can to stop them.
E, więc tak widzowie. A właśnie, właśnie, miny, miny trzeba rozstawiać. E, więc tak, naszym zadaniem jest obrona e, tego regionu. E, weźmy sobie...
Как прикажете.
Tutaj są miny, co jest tutaj?
Ждем приказа.
Zaraz ten... E, pobierzemy tutaj wszystko. Tu? Nie wiem, co to są. A, to są ładunki. Dobra.
Слушаю, товарищ командир. К бою готов.
Dobra, to teraz wy. Pobierzcie sobie tutaj to. I to. Ale tutaj coś jeszcze jest w tych wagonach, czy nie? Nie ma. Czyli wszystko już pobraliśmy.
Будет сделано.
Czyli tutaj pobiegnijcie. Dobra, a wy?
Авось сгодится на что.
Aha. Tak, wioskę.
Так-так, что тут у нас?
The Germans use spotters to find targets for their artillery and their planes.
A, no właśnie.
We've collected some timber to build dummy guns. If you care for your men, you better distract their artillery.
Dobra, dobra. Przepraszam, że trochę to pomijam, ale ten...
Я готов.
Po prostu wiem, że trzeba po prostu zbudować artylerię z drewna. Wiem, jak to brzmi,
Что прикажете?
ale tu chodzi o to, żeby po prostu ich zmylić Niemca. Stąd będą jechać. Wiem, że tutaj na tą górkę często wjeżdżają. To więc zrobimy coś takiego. Tu jeden oddział. Tu drugi niech zrobi. A oni niech tutaj zrobią. O. I zaraz na drodze to rozstawimy i tutaj, jeszcze tutaj. Mamy czas. Odcinek będzie podzielony na kilka części, tak jak moje poprzednie odcinki z takich gier. Jeżeli ktoś by pytał.
I tutaj jeszcze są karabiny dwa. Tu jeden, tu drugi, to się bie-, pobierze tutaj i... O, jeszcze moździerz tu jest, to się rozsta-, o, i działo, no to będzie trzeba tutaj porozstawiać. Tylko na razie trzeba poczekać, aż rozstawią miny. E, tu rozstawimy taki pas min, tutaj jeszcze będzie trzeba porozstawiać w tym lesie, tutaj będą przez to przejeżdżać, to też trzeba jakoś... Tu całe trzeba pole zaminować. Tutaj trochę, no jedynie droga najważniejsza, żeby zaminować, bo oni będą po drodze też jechać. Nie pamię-, znaczy grałem w to niedawno, to też trochę więcej pamiętam, jeżeli chodzi o to, jak misja wygląda. Ale nie w stu procentach, tam chyba... Ja jedynie przeszłem chyba tylko dwie misje. Nie przeszłem całej gry. Dwie misje tylko przeszłem, ale...
Так точно.
E, tu już rozstawiliście... O, tu już rozsta-, dobra. To teraz wy tutaj rozstawcie to tutaj.
Слушаю, товарищ командир.
A wy rozstawcie te miny... Kurczę, nie te. Dobra, trochę za dużo ich wziąłem, ale dobra, niech będzie.
Да, товарищ командир.
A wy coś takiego zróbcie. Ogólnie na drodze trochę więcej rozstawimy.
К бою готов.
Co już? Rozstawiliście te miny? A no, rozstawiliście. Ej, to dobra, to nie, nie, nie.
Понял.
E...
Так точно, товарищ командир.
Dobra, ja bym tutaj jeszcze rozstawił. A wy już zacznijcie te zwyczajne...
Слушаю, товарищ командир.
Znaczy zwyczajne, te takie przeciwpiechotne miny rozstawiać.
Ждем приказов.
Wy nie macie przeciwpiechotnych, to rozstawiajcie nadal te. I tam dalej rozstawimy, dobra.
Жду приказа.
Moim zdaniem trzeba wszystko, wszystkie miny wykorzystać. Mamy je, to trzeba wykorzystać.
Так точно.
Ждем дальнейших указаний.
No i tutaj jeszcze.
Слушаю. Ждем приказа.
Tu bym jeszcze rozstawił i wy jeszcze macie tutaj, to tutaj przy tych, przy tej drodze.
Я готов.
Nie, nie pomijamy jeszcze. My się tu porządnie naszykujemy na ten atak.
Мы готовы ко всему.
Jeszcze tutaj można byłoby rozstawić trochę min. Dobra, wy już min nie będziecie mieć, to się wycofuj-, wycofacie.
Что прикажете? Жду приказа.
Dobra, wy rozstawcie jakoś tak te przeciwpiechotne.
Слушаю, товарищ командир.
Dobra, tu tak to wygląda.
Мы готовы.
Wy już rozstawiliście, no to rozstawcie teraz kilka tutaj i kilka tutaj. I zaraz ich porozdzielamy, kto co będzie nosił.
Так точно, товарищ командир.
Nie, no jeszcze jedna mina. Nie, tutaj niech ktoś ją rozstawi.
Что прикажете?
Jeszcze tutaj może piechota iść, to też się rozstawi.
Я готов.
Dobra, i wy idziecie tutaj, bo tu jest drewno. To zaraz was tutaj poprzydzielam, tylko przybiegnijcie tu. Wy macie jeszcze jakieś miny?
Какие будут указания?
Jakieś mają. Dobra, to jeszcze tutaj niech porozstawiają.
К бою готов.
Oni niby też coś mają, to rozstawmy tutaj. No, trzeba wykorzystać wszystko, widzowie, to jest obrona.
Ждем дальнейших указаний.
Mamy niewielu ludzi. Więc to będzie ciężka obrona. A wy tutaj nie poszliście. Dobra, już?
Как скажете.
Już, dobra, to wy teraz podejdziecie tutaj i zaraz was poprzydzielam. Tu będzie jeden oddział, tu będzie drugi, a tu będzie trzeci. Chociaż nie, z drewnem może. A nie, z drewnem to oni podejdą, bo w oddziale jest ilu? Dobra, będzie. Na wszystkie te. Do poprzydzielania. To są ci. No i tu. I tu już wszystko, tak? Czy jeszcze? Nie wiem, tutaj można jeszcze rozstawić trochę. I zaraz, i ich wyślę tam. Dobra. I teraz tutaj trzeba po...
Ждем приказа.
Ojej, to było pod X, co nie? Nie. Nie pod X, to było pod... Interakcja podnoszenia. Nie pamiętam jak, pod jakim to było skrótowo.
Жду приказа.
Pod... A pod C, dobra.
Так точно.
Так точно.
К бою готов!
Мы готовы ко всему. Ждем приказов.
Ждем дальнейших указаний.
Да, товарищ командир.
Dobra, i teraz trzeba po dwóch... Y, y, po dwie osoby.
Жду приказа.
Dobra, wy idziecie i wy to dostarczycie tutaj. I od razu tam sobie zostaniecie.
Уже все ноги стер. Да, товарищ командир.
Ty i ty idziecie tutaj.
Я.
Zaraz, czemu aż tylu?
Ждем приказа. Так точно.
Мы готовы.
Какие будут указания?
Выдвигаемся.
Wy pójdziecie tutaj. A... Aha, on został sam.
Я.
Coś źle policzyłem. Gdzieś jest trzech.
Да, товарищ командир.
Ждем приказов.
No. Źle policzyłem. No i tutaj... Tu dostarczacie. No i dobra, teraz trzeba tych ro-, porozdzielać.
Так точно.
Ty masz snajperkę.
Готовы к бою.
To jest granatnik. Granatnik tak zbytnio nam nie będzie potrzebny, to tutaj.
Мы уже идем. Мы готовы.
To jest przeciwpancerne, to się przyda.
Да, товарищ командир.
Tu przeciwpancerne, chociaż no moździerz by się tutaj
Я.
Мы готовы.
przydał jakiś. Tu jest też przeciwpancerne.
Хрен редьки не слаще.
Ждем дальнейших указаний.
Snajper też by się przydał.
Какие будут указания?
Слушаю, командир.
A tu jeszcze jeden snajper. No to tak.
Мы готовы ко всему.
Nie no, nie no, będą szybciej ładować to.
Выполняю.
Dobra, teraz tutaj.
К бою готов!
Wy idźcie, chodźcie tutaj. Trzeba ich porozdzielać. Mm. Tych też zaraz się porozdziela, tylko jak doniosą to wszystko. No i chyba będzie dobrze tutaj. Powinno być. Jeszcze dziesięć minut. W ogóle ten odcinek, te odcinki w ogóle z tej gry będą mm, chyba dłuższe niż te moje ostatnie. Bo ja zazwyczaj nagrywam, to one mają po takie dwadzieścia, max dwadzieścia, tam dziewięć minut. A te będą o wiele dłuższe ze względu na to, że będą mieć... No, te gry są dłuższe, no te... Taki ich urok.
Интересно тут у вас.
Ten za karabin będzie.
Да, товарищ командир.
Ta dwójka to będzie tutaj działo.
Будет выполнено!
Какие будут указания?
Tu będzie karabin.
Готовы к бою.
Tu też będzie karabin.
Что прикажете?
Y tutaj jeden będzie do tego, do moździerza. Tylko gdzie on był?
Слушаюсь!
A tutaj był moździerz. Dobra.
Мы готовы.
Ty tu.
Слушаю.
Dobra, jego też można wziąć, że z tym. I wy pójdziecie tutaj do działa.
Принято.
Y,
Ждем дальнейших указаний.
wy. Najwyżej się wycofa tą linię.
Слушаю.
A wasza dwójka po prostu pójdzie sobie ten. A, jeszcze tutaj ktoś jest, dobra. Y, pójdziecie po karabiny. W pojedynkę chyba mogą je nieść, pamiętam. No i tutaj. Dobra, jak donieśli to?
К бою готов! Так точно!
Слушаю.
Dobra. Zaraz was tu poprzydzielam.
Ждем.
Was też. Chodźcie.
Есть, товарищ командир.
E, tu jest moździerz, tu jest to, dobra. O, tu mamy artylerię, która będzie nas wspomagać.
Два лучше.
I ją mamy chronić, dlatego są tu te oszukane. Oho. A, zbudowałem, dobra, ja myślałem, że już atak jakiś jest.
Я.
Eee, czy coś tu trzeba jeszcze? Chyba wszystko obsadzone jest.
Ждем приказов.
Так точно?
Tu bym tylko kogoś jeszcze, o. A wy byście poszli tutaj, o.
Мы готовы.
Bo tu nikogo nie ma. Tutaj podejrzewam, że też będą biec. Chociaż nie, bo muszą przez to przebiec, to tutaj i później was wycofam, jak stracimy tą pozycję. Czy kogoś jeszcze? No wy jeszcze, tu są medycy.
Мы готовы.
Wiem, że tutaj bardzo moździerz obrywa, to wy będziecie tutaj moździerz chronić. Leczyć tu go, jak tutaj oberwie. Teraz z karabinów.
Я готов.
Ten za jeden bierze, ten za drugi.
Так точно, товарищ командир.
No i jeden karabin tutaj by się przydał. Pojedzie czy nie?
Все сделаем.
Ждем дальнейших указаний.
Nie, potrzebują dwóch. Eee,
Да, командир?
dobra. Szybko, bo tutaj potrzebuję ten. To ten przybiegnie do tego.
Да, товарищ командир.
Ten poczeka. Chociaż żeby nie czekać, mogę zrobić coś takiego, że o ten tutaj.
Ждем приказа.
Слушаю, командир.
No i oni... No tutaj biegnie, a ja za ten czas... Dobra, on tutaj, a ten co biegnie, to on pójdzie nie do nich, tylko tutaj, o. Do tego.
Chociaż też można...
Так точно. Мы готовы ко всему.
Nie no, to są karabiny, to karabinów bym nie brał.
Слушаю.
Od tego można wziąć. Dobra, to niech ta dwójka po prostu będzie. No bo też chyba będą musieli... Jeden będzie przeładowywał, drugi będzie... Oho, mikrofon. A drugi będzie strzelał.
Да, командир.
Zaraz będzie trzeba zobaczyć, czy będzie w ogóle to trafiać. No jeszcze pięć minut. Ja to pominę, jak rozstawimy się. Odcinki będą trwać trzydzieści, to sporo odcinki. One trwały, ja już bym sprawdził nawet, to za ten czas jak to donoszą. Mogę też to pominąć.
К бою готов.
Więc wiecie co? Ja pominę wam pójście tego dru- tej drugich karabinów, żeby po prostu... Ojeju, czy... Czy wy będziecie mogli tu strzelać? Będziecie mogli, o, no to dobrze. To was tu zostawiam. I jak oni będą iść tutaj, to ja wam to pominę.
Мы готовы.
No bo to trochę zajmie, zanim oni tutaj przybędą. Więc widzimy się za chwilę, jak oni tutaj dotrą. O tutaj. O.
Ждем приказов.
Utknęli. Yy, oraz sprawdziłem, najdłuższy odcinek trzydzieści dziewięć minut trwał. Yy.
Выдвигаемся.
O, tu by było w sumie dobre, na tym wzgórzu, ale tutaj też chyba. Chociaż wiecie co, ja chyba na tym wzgórzu ich posadzę, o.
Как скажете.
Będzie lepszy, będzie lepszy strzał. Dobra. To teraz, widzowie, zaczynamy.
That plane is scouting for our A T guns. Enemy artillery will shoot at whatever he observed.
Enemy artillery is about to fire on the crosshair location.
Dobra. Odwróciliśmy uwagę artylerii. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak głośne. Dobra. O, leci. Strzelają. Zobaczymy, jak to wybuchnie. Jeżeli widzowie będzie to za głośne, to po prostu mi to napiszcie, bo też... No dobra, już zniszczyli. Bo to ma też odzwierciedlać trochę, no mamy się poczuć tutaj jak na ten, jak na froncie tym. Więc...
Wsłuchuję się, czy coś jedzie. Bo może tak się wsłuchać w mgle wojny. Podejrzewam, że pierwsze co wybuchnie...
They're attacking! Get our artillery ready to kill them! Hold the line!
A, i będę miał dostaną artylerię, ale podejrzewam, że pierwsze co... Czołgi słyszę.
Artillery ready! Awaiting coordinates!
Dobra, w razie...
Select the artillery barrage and click on the designated firing area.
O, wjadą w miny.
Obtain points by kills.
Czy nie? Nie, bo tutaj... O, kurczę, jak to oni to zrobili? Dobra. Jednak wjechali. Tu jeszcze. Ale przeżyli. To padło i się pali, a to przeżyło. Czyli muszę uważać z tej strony. Chociaż właśnie mogę ostrzelać artylerią tutaj, ale nie wiem, czy chcę ją marnować. Mogą tutaj przyjechać. Ja uważam, że tu będzie problem. Z tej strony. No bo zobaczcie. To jest tylko jedno działo i dwa karabiny, co prawda, więc piechota obroną, obronią, ale... O, tu się zaczynają pierwsze walki. Tam płonie coś. Wiecie co, ja trochę jeszcze bym przyciszył. Może nie ogólnie, ale efekt, o. Dobra, zastosuj. O, tu idzie jakiś. I tyle było. Tu się jakiś czołga. O nie. Właśnie ta artyleria, moim trzeba właśnie uważać, bo ta artyleria może bardzo szybko ten... E, amunicję stracić. I oni zaraz sami to zniszczą. Ty, właśnie, tu się pali, zaraz sami to zniszczą.
O, tutaj coś jedzie. Jak, jak nic w jakąś minę walnie tutaj. Nie. Dobra, jednak walnęło. O, tutaj ktoś przebiegł i wybuchło. Dobra, przebieg kolejny. Tu coś jedzie. O, samolot.
That plane is scouting for our A T guns. Enemy artillery will shoot at whatever he observed.
Enemy artillery is about to fire on the crosshair location.
Dobra, to strzela. Ja słyszę, że tutaj coś jedzie. O, jest. Y, dobra, ostrzeliwujemy artylerię. Chociaż, chociaż nasze mamy... O, dobra. Kurczę, tylko... Dobra, nie ostrzelali. Tu, tu las płonie zaraz cały. W ogóle to bardzo głośno jest. A, bo artyleria, no tak. Tam las cały płonie. O, bo to tak oberwało. To zaraz walnie. Czy nie? Powie... Czyli w amu-, e, w... Ojej, w co to musiał? W silnik czy w amunicję to musiał? Coś tu musiał walnąć, że taki ogień był. Z tego co pamiętam. I tak, jak coś widzowie, to nie zdziwcie się, jak na przykład odcinek teraz się <laughs> zakończy, więc wiecie co? Zanim dalej to nagram, tak dalej, to ja tutaj zakończę pierwszą część, więc widzimy się w kolejnych odcinkach, tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Do zobaczenia i cześć. Widzimy się w kolejnej części.